Analiza indeksów wraz z grudniową serią kontraktów według technik Fibonacciego. Witam Państwa w poniedziałek piątego października. Na razie, co bardzo istotne, wydarzenia na indeksie WIG dwadzieścia rozgrywają się ponad klasycznym wsparciem wytyczonym na bazie sierpniowego minimum cenowego i co istotne, to już wykres WIG dwadzieścia w skali tygodniowej ponad węzłem Fibonacciego dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dwadzieścia. W piątek eksponowałem znaczenie tej, no nazwijmy to już historycznie potwierdzonej strefy cenowej, bo tutaj kilka tygodni temu popyt uaktywnił się. No i w tej chwili również obserwujemy wzrost aktywności byków. Właśnie ta informacja dotyczy dzisiejszej sesji, bowiem rzeczywiście popyt z dość dużą determinacją kreuje w tej, w tej chwili wydarzenia na rynku i mamy również do czynienia z takim relatywnym wzrostem wolumenu obrotu na rynku kasowym. Jeśli spojrzelibyśmy jednak na wykres WIG dwadzieścia w skali dziennej, to tutaj no, siłą rzeczy musi powrócić kwestia dużo istotniejszego według mnie oporu technicznego, czyli stosunkowo szerokiego korytarza dwa tysiące sto dwadzieścia osiem czterdzieści jeden. Wspominałem o kilku elementach, które wzmacniają właśnie ten węzeł podażowy Fibonacciego. Czerwona górna linia trendu spadkowego, przecinające się dwie linie M L. W każdym bądź razie, tak jak sugerowałem w ostatnich opracowaniach, dopiero negacja tej strefy byłaby dla mnie takim wyrazistym jakby uwiarygodnieniem działań zainicjowanych przez, po-, przez popyt właśnie w rejonie sierpniowego minimum cenowego. W moim odczuciu powrócilibyśmy wówczas w okolice średnioterminowego węzła podażowego dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa trzydzieści jeden. Jeśli chodzi o kontrakty, w tej chwili również analogicznie jak na WIG dwadzieścia testowany jest znany nam już i istotny obszar oporu dwa tysiące osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dwa. To oczywiście wykres skali intradayowej, więc tutaj dużo lepiej jak na wykresie w skali dziennej widać jakby kontury tej formacji A, B, C, D, formacji symetrycznej. W moim odczuciu, jeśli rzeczywiście dzisiejsze zamknięcie wypadłoby ponad tym właśnie węzłem, kolejne sesje potwierdziłyby fakt wybicia ponad istotny opór techniczny, należałoby spodziewać się kontynuacji ruchu z opcją przetestowania kolejnego, w moim odczuciu bardzo wiarygodnego oporu dwa tysiące sto trzydzieści pięć do dwa tysiące sto czterdzieści, choć wcześniej również zwróciłbym uwagę na tą górną median line w kolorze zielonym i lokalną strefę oporu dwa tysiące sto jedenaście do dwa tysiące sto piętnaście. Sygnał negatywny w kontekście również nieudanej próby przełamania kolejnej próby przełamania oporu osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dwa to powrót indeksu poniżej intradayowej strefy wsparcia dwa tysiące pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt trzy, która w tej chwili posiada wzmocnienie w postaci linii czerwonej. Indeks DAX tutaj na razie bez jakichś ważnych sygnałów technicznych, bowiem dopiero przełamanie oporu dziewięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt pięć, dziewięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia pięć wskazywałoby na rosnącą siłę rynku, co zapowiadałoby kontynu-, kontynuację ruchu w kierunku historycznie potwierdzonego już węzła dziesięć tysięcy pięćset, dziesięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt. No i tradycyjnie S and P z udaną piątkową próbą przełamania ważnego krótkoterminowego oporu tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa dwadzieścia dziewięć. W tej chwili istotny powinien okazać się wynik konfrontacji w tym węźle tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery siedemdziesiąt cztery, stosunkowo szeroka, dziesięciopunktowy, dziesięciopunktowy korytarz cenowy znany nam już z poprzednich opracowań. W pobliżu przebiega linia kanału, a także median line. Pokonanie takiego oporu to również, no, możliwość ponownego zmierzenia się byków z dość istotnymi oporami technicznymi, czyli węzłem dwa tysiące, dwa tysiące pięć, no i przede wszystkim dwa tysiące dwadzieścia osiem trzydzieści pięć. Dziękuję bardzo.